Witam serdecznie, Dziennik Busiarza, 13. część. Moi mili Państwo, mamy już czwartą część podkarpackiej podróży i dzisiaj sobie znowu pogadamy o Rzeszowie, bo ten Rzeszów naprawdę krąży mi po głowie, bo powiem Wam, jeśli chodzi o kondycję całego miasta, to poza tym, że nie ma praktycznie w nim żadnych korków, przynajmniej wtedy, gdy ja tam byłem, to drogi są ładne, ładnie są wydzielone buspasy i wszystko jest ogólnie bardzo pięknie zarządzone, bardzo ładnie to wszystko wygląda. Ale, tak jak wspomniałem, są buspasy, ale ja nie wiem, o co z tym wszystkim chodzi, bo jak ja jeżdżę po Łodzi, w Warszawie prawdopodobnie też tak jest, to jak macie ten buspas wydzielony, to jednak staracie się po nim nie jeździć. A ku mojemu zdziwieniu, buspas tam jest traktowany praktycznie jak normalny pas, gdzie każdy sobie jeździ. Mało tego, jeszcze jakby każdy sobie jeździł, to bo nie wiem, bo chce ominąć jakieś tam korki, czy po prostu chce się trzymać prawej strony, no to chuj. Ale ja w którymś momencie patrzę, a normalnie po buspasie porusza się nauka jazdy. No i tu z kolei trzeba to też przeanalizować dobrze, bo z jednej strony, jeśli nauka jazdy porusza się po buspasie, to są dwie opcje. Albo buspas tam to jest fikcja, albo buspas jest też stworzony dla nauki jazdy, a nie tylko dla właśnie autobusów czy taksówek. Żeby tam właśnie jakoś się nie pierdolili, że jak ruszają, to sobie na spokojnie mogą ruszyć. Natomiast w momencie, gdy ktoś zdaje egzamin i poruszał się całe życie prawa skrajna na buspas, no to potem jeździ tym buspasem. No nie wiem naprawdę, o co z tym chodzi, ale no jeśli ogląda nas jakiś rzeszowianin, to może dać znak w komentarzu, dlaczego z tym buspasem sytuacja tak wygląda. Może jest na to jakaś inna odpowiedź niż te dwie, które podałem. No i co, to by było na tyle. Widzimy się już za tydzień w Dzienniku Busiarza. Do zobaczenia.